Jesteś zadowolony ze swojego snu? A może przewracasz się i wiercisz przez całą noc? Jest ci za gorąco lub za zimno? Często budzisz się, bo twój dotychczasowy materac nie zapewnia wystarczającego komfortu? Teraz możesz rozwiązać wszystkie te problemy i zapewnić sobie spokojny sen. Po prostu umieść Felman Premium na swoim łóżku. Sekretem materaca nawierzchniowego Felman Premium jest dwuwarstwowa konstrukcja złożona z dwóch pianek hybrydowych, wykończonych pokrowcem z bawełny organicznej. Felman Premium zapewnia optymalne wsparcie ramion, pleców i bioder w najwygodniejszy sposób. Pianka Hybrid Lukewarm zapewnia ciepło i wygodę w zimie. Hybrid Fresh cudownie świeże i chłodzące uczucie w miesiącach letnich. Wybierz, po której stronie czujesz się najwygodniej i ciesz się głębokim snem przez cały rok. Obie strony mają trójwymiarową, trwałą strukturę otwartych komórek, która zapewnia doskonałe wsparcie i komfort. Felman Premium dopasowuje się do Twojej sylwetki i masy ciała do 140 kg. Stabilna konstrukcja topera Felman oznacza izolację ruchu, więc nie będziesz przeszkadzać swojemu partnerowi. Zobacz, nawet szklanka napoju się nie rozlewa. W przypadku tradycyjnego materaca jest to niemożliwe. Materac nawierzchniowy Felman Premium jest wykonany z naturalnych materiałów, dzięki czemu jest znacznie bardziej oddychający niż zwykła pianka. Rezultatem jest cudownie świeży i przyjemny sen. Od teraz temperatura twojego ciała będzie optymalna. Szybciej zaśniesz, będziesz spać głębiej i dłużej. Elastyczne paski są wygodne, a także pomagają zachować stabilność. Utrzymują materac nawierzchniowy Felman Premium idealnie na miejscu, nawet jeśli śpisz niespokojnie. A co najważniejsze, jego konstrukcja została specjalnie zaprojektowana do stosowania na każdym materacu, niezależnie od kształtu i jakości twojego obecnego łóżka. Niezależnie od tego, ile lat ma twój materac, możesz zapewnić sobie najwygodniejszy i zasłużony sen, o jakim marzysz.
Nie pamiętam, kiedy ostatni raz spałam tak dobrze.
Nie ma znaczenia, czy wstanę w nocy. Wiem, że nie będę przeszkadzać żonie.
Jest taki wygodny. Kiedy go dostałam i na nim usiadłam, poczułam się, jakbym leżała na chmurce.
Odkąd mam materac nawierzchniowy Felman, śpię spokojnie i budzę się pełen energii. Czego chcieć więcej? Przygotuj się więc na poznanie naturalnego i wygodnego sposobu na poprawę snu.
Witam, jestem John.
A ja Eli.
Przedstawiamy materac nawierzchniowy Felman dla każdego, kto pragnie lepszego snu. Myślę, że zgodzisz się ze mną, że jedną z najważniejszych rzeczy w życiu jest sen. Ludzie spędzają średnio 26 lat swojego życia śpiąc.
To bardzo długo.
Wiem, więc jeśli spędzasz tyle czasu na spaniu, chciałbyś to robić jak najlepiej, prawda?
Bez wątpienia. Istnieją jednak pewne problemy, jeśli chodzi o komfortowy sen.
Myślę, że wszyscy borykamy się z podobnymi problemami, jak niepokój, brak komfortu, nieodpowiednia temperatura. Ale jest rozwiązanie. Materac nawierzchniowy Felman.
A najlepsze jest to, że pasuje do każdego łóżka i każdego materaca, więc teraz przekształcisz swoje łóżko w najwygodniejszy możliwy materac. To jak spanie na chmurce.
De laatste tijd werd ik 's morgens elke keer zo moe wakker.
Ostatnio budzę się każdego ranka, czując się zmęczona i całkowicie ospała.
Echt helemaal futloos, overdag ook problemen om mij te concentreren.
Mam też problemy z koncentracją w ciągu dnia.
Mijn oude matras die was volgens mij niet meer goed.
Myślę, że mój stary materac nie był już dobry. Ciągle się budziłem, nie spałem dobrze i nie mogłem zasnąć.
Ik werd wakker, ik sliep niet meer goed, ik kwam niet meer in slaap.
Ik heb heel veel rugklachten.
Mam duże problemy z plecami.
Echt, als je elke morgen opstaat met pijn in de rug en stijfheid, dan ga je wel op zoek.
Jeśli każdego ranka wstajesz z bólem i sztywnością pleców, zaczynasz szukać. I znalazłam materac nawierzchniowy Felman.
En ik ben bij Velman uitgekomen.
Om onmiddellijk in een volledig nieuw matras te kopen, dat is best wel een serieuze investering.
Zakup zupełnie nowego materaca to dość poważna inwestycja. Nasi przyjaciele zamówili toper Felman i byli z niego bardzo zadowoleni.
En vrienden van ons die hadden een Velman-topper besteld en die waren eigenlijk daar heel tevreden over.
To są bardzo krytyczni ludzie, więc pomyślałam, też go spróbujemy, bo dlaczego nie?
En mijn vrienden, dat zijn keikritische mensen. Dus ik had zoiets van, kom aan, laten we dat ook proberen, hè. Waarom niet?
Ik had de Velman-topper gezien op televisie.
Widziałem w telewizji materac nawierzchniowy Felman i pomyślałem, jeśli to nie pomoże, to nie zaszkodzi.
En ik dacht, ja, baat het niet, dan schaadt het niet. Laat ik het maar proberen, want ik heb mijn nachtrust echt hard nodig.
Potrzebowałem dobrego snu.
Ja, die Velman-topper werd toen geleverd.
Kiedy dostarczono nam toper Felman, był świetnie zabezpieczony.
Echt heel klein en efficiënt. Ik heb die dan uitgepakt en die Velman-topper die blies zichzelf gewoon op.
Rozpakowałam go i po prostu sam się rozwinął. To było niesamowite.
Dat was ongelooflijk.
Natychmiast położyliśmy go na naszym materacu i mogliśmy na nim spać tej samej nocy.
En je kon die gewoon direct installeren. En diezelfde nacht zijn we er nog op kunnen slapen en hebben we een fantastische nacht gehad.
Mieliśmy fantastyczny sen.
Ik werd zo uitgerust wakker, zonder pijn in mijn rug.
Obudziłam się wypoczęta i bez bólu pleców.
En dat was een openbaring.
To było objawienie.
Ik heb de hele nacht zo'n beetje doorgeslapen.
Przespałem prawie całą noc i moja żona też mogła teraz spać spokojnie.
Ik ben niet meer wakker geweest. En mijn vrouw die kon ook inmiddels goed slapen.
Wcześniej wierciłem się i przewracałem z boku na bok i ją budziłem.
Want die had last van mij als ik wakker werd en ik lag te piekeren, lag ik te draaien.
A teraz i ona, i ja mamy dobry, spokojny sen.
En nu had zij ook een goede nacht.
Więc jest to optymalne dla nas dwojga.
Dus het was voor twee mensen prima.
Ik had echt een heel ander gevoel.
Naprawdę zupełnie inaczej się czułam.
Ik werd 's morgens uitgerust wakker.
Obudziłam się wypoczęta i pomyślałam, jak to możliwe, że coś takiego dzieje się dzięki toperowi.
En ik dacht, het kan toch niet dat dat gewoon aan die topper ligt.
Porozmawiajmy o pokrowcu z bawełny organicznej.
Oczywiście pokrowiec Felman z bawełny organicznej wspomaga wentylację w nocy, dzięki czemu śpisz zawsze w idealnej temperaturze. Nigdy nie jest ci za gorąco ani za zimno. To pomoże ci szybciej zasnąć, spać dłużej i uzyskać głębszy, spokojniejszy sen.
A kto by tego nie chciał? Zazwyczaj nie mogłam spać, przewracałam się i wierciłam. Niezależnie od tego, jakiego materaca próbowałam, byłam niespokojna. Ale teraz w końcu dobrze śpię, dzięki materacowi nawierzchniowemu Felman. Po prostu dopasowuje się do mojego ciała i nareszcie budzę się, czując się doskonale.
Uwielbiamy to, że materac nawierzchniowy Felman jest dwustronny.
In the winter, we turn it on to the warmer side, and in the summer, the cooler side.
Zimą przewracamy go na cieplejszą stronę, a latem na chłodniejszą. To gwarantuje idealnie komfortowy sen.
That guarantees you the perfect, comfortable sleep.
Przejdźmy do tego, co jest w środku topera Felman. A jest tam dwustronna pianka.
Materac nawierzchniowy Felman ma podwójną konstrukcję. Po jednej stronie jest ciepła pianka, a po drugiej chłodna. Każda z nich ma inną twardość, dzięki czemu dopasowuje się do kształtu twojego ciała.
A dzięki wewnętrznej strukturze toper Felman nie przenosi ruchu, więc nie przeszkadzasz swojemu partnerowi.
Kiedy więc będziesz przewracać się w nocy, twój partner będzie spał spokojnie i wygodnie.
Dokładnie.
A topper Felman to rozwiązanie na cały sezon. Masz ciepłą stronę, która ma piankę od średniej do miękkiej, idealnie przytulną zimą oraz chłodną stronę z pianką od średniej do twardej, doskonałą na lato. Bez względu na Twoje preferencje dotyczące snu, materac nawierzchniowy Felman spełni każdą Twoją potrzebę.
Ik ben wel best een onrustige slaper en daar had mijn man vroeger wel wat last van.
Mam dość niespokojny sen i mój mąż często dostawał rykoszetem. A teraz nie przeszkadza mu już to, że się przewracam i wiercę.
En nu, we hebben echt geen last meer van het feit dat ik aan het vroeten ben en mijn man gewoon heel rustig kan verder slapen.
Może nadal spać spokojnie. To naprawdę niesamowite.
Dus ook dat was echt ongelooflijk.
De topper van Velman kun je aan twee kanten beslapen.
Materac nawierzchniowy Felman możesz przewracać i spać albo na twardej, albo na nieco bardziej miękkiej stronie.
En dat is dus of een harde of een wat zachtere kant. We hebben dus beide voor een eigen topper gekozen, zodat het aan onze allebei de wensen voldoet.
Ja mam swój i mąż ma swój, tak aby spełniał nasze indywidualne preferencje.
Ik verkies dus de zachte kant, omdat dat echt daadwerkelijk voor mijn rug zo perfect is.
Wolę miękką stronę, bo jest idealna dla moich pleców. Mąż woli twardą.
Hij geeft zo'n goede ondersteuning.
Felman zapewnia tak doskonałe wsparcie, że zapomniałam o moich problemach z plecami.
En ja, mijn rugklachten zijn er gewoon door verminderd.
Wstaję rano i nie czuję bólu kręgosłupa.
Eigenlijk sta ik zonder rugklachten op 's morgens.
Voor mij betekent een goede nachtrust dat ik de volgende dag fris opsta.
Dla mnie dobry sen oznacza, że następnego dnia wstaję wypoczęty. W końcu chodzę do pracy w dobrym humorze.
Dat ik in ieder geval met goede zin naar mijn werk ga.
Wcześniej tak nie było, bo ciągle byłem zmęczony.
Op het moment dat je vermoeid bent, ja, dat heeft absoluut invloed. En nu, ja, ik ben uitgerust.
Teraz jestem wypoczęty i czuję, że poradzę sobie z wieloma zadaniami.
Ik heb het gevoel dat ik veel meer dingen aan kan.
Dzień zaczyna się i kończy zupełnie inaczej.
Ja, de dag begint gewoon op een andere manier.
O wiele lepiej. Jesteś zadowolony ze swojego snu? A może przewracasz się i wiercisz przez całą noc? Jest ci za gorąco lub za zimno? Często budzisz się, bo twój dotychczasowy materac nie zapewnia wystarczającego komfortu? Teraz możesz rozwiązać wszystkie te problemy i zapewnić sobie spokojny sen. Po prostu umieść Felman Premium na swoim łóżku. Sekretem materaca nawierzchniowego Felman Premium jest dwuwarstwowa konstrukcja złożona z dwóch pianek hybrydowych, wykończonych pokrowcem z bawełny organicznej. Felman Premium zapewnia optymalne wsparcie ramion, pleców i bioder w najwygodniejszy sposób. Pianka Hybrid Lukewarm zapewnia ciepło i wygodę w zimie. Hybrid Fresh cudownie świeże i chłodzące uczucie w miesiącach letnich. Wybierz, po której stronie czujesz się najwygodniej i ciesz się głębokim snem przez cały rok. Obie strony mają trójwymiarową, trwałą strukturę otwartych komórek, która zapewnia doskonałe wsparcie i komfort. Felman Premium dopasowuje się do Twojej sylwetki i masy ciała do 140 kg. Stabilna konstrukcja topera Felman oznacza izolację ruchu, więc nie będziesz przeszkadzać swojemu partnerowi. Zadzwoń teraz i zamów Felman Premium w wybranym przez Ciebie rozmiarze w niesamowitej cenie. Już od 499 zł i 99 groszy. Otrzymasz materac nawierzchniowy Felman Premium składający się z hybrydowej pianki ciepłej i chłodnej, wykończonej luksusową osłoną wentylacyjną z bawełny organicznej. Wybierz jeden z dostępnych rozmiarów i dopasuj go do swojego obecnego łóżka oraz preferencji. Przy zakupie nie zapomnij o swoich najbliższych. Każdy zasługuje na spokojny i głęboki sen. Zamówienie złożysz wygodnie również na naszej stronie internetowej www.tvokazje.pl.
Powiedzmy więcej o tym niesamowitym toperze.
Oczywiście. Materac nawierzchniowy Felman wykonany jest z wysokiej jakości materiałów, w 100% nadających się do recyklingu. Oznacza to, że nie zawiera żadnych szkodliwych substancji, jest całkowicie antybakteryjny, hipoalergiczny, nie powoduje reakcji alergicznych ani nie podrażnia wrażliwej skóry.
Materac nawierzchniowy Felman jest wyposażony w elastyczne paski, dzięki czemu pozostaje na miejscu niezależnie od ruchu. Pianka Hyperfresh pozostaje chłodniejsza latem, podczas gdy druga, bardziej miękka strona jest przytulna i ciepła w zimie. Bez względu na preferencje dotyczące komfortu, materac nawierzchniowy Felman spełni Twoje potrzeby.
Obie strony mają trójwymiarową, trwałą strukturę komórkową, aby zapewnić Ci możliwie najlepszy komfort. To pełne 7 cm podparcia.
Zapewnia wygodę i wsparcie niezależnie od rozmiaru ciała.
Materac nawierzchniowy Felman zapewnia niezrównany komfort, dostosowując się do masy ciała, maksymalnie 140 kg, łagodząc punkty nacisku, zapewniając spokojniejszy i wygodniejszy sen. Mój stary materac nie był najlepszy. Od lat pojawiały się na nim grudki, a jeśli spałem na niewłaściwej części, naprawdę mnie uciskały.
Ale zakup nowego materaca może być kosztowny. Na nowym materacu nawierzchniowym Felman śpi się jak na chmurce.
Materac nawierzchniowy Felman ma zdejmowany pokrowiec z bawełny organicznej, który zapewnia naturalną wentylację. Dzięki temu temperatura Twojego ciała jest lepiej regulowana. Elastyczne paski pomagają zapewnić stabilność, utrzymując materac nawierzchniowy Felman na miejscu, więc nawet jeśli śpisz niespokojnie, będziesz bezpieczny. Niezależnie od tego, ile lat ma Twój materac, będziesz cieszyć się najbardziej komfortowym i przytulnym snem.
Czasami w nocy przewracam się i wiercę. Niezależnie od tego, czy leżę na boku, czy na plecach, materac nawierzchniowy Felman naprawdę bardzo mnie wspiera.
W chwili, gdy się na nim położyłem, lędźwie mi już w ogóle nie doskwierały. Od razu poczułem się komfortowo. Kiedy się na nim położysz, naprawdę nic nie czujesz.
Mam dość wrażliwą skórę i miło jest, jeśli nie budzę się w nocy, bo materiał jest za szorstki. Z materacem nawierzchniowym Felman czuję, jakbym spała na chmurce albo w luksusowym hotelu. To chyba najlepsze porównanie. Materac nawierzchniowy Felman to także świetne rozwiązanie dla mojego męża, bo mamy niskie łóżko. Jesteśmy już trochę starsi i on naprawdę miał problemy ze wstawaniem z łóżka, a w nocy częściej chodzi do toalety. Dzięki materacowi nawierzchniowemu Felman łóżko jest teraz nieco wyższe i łatwiej mu jest z niego wstać. Z moim łóżkiem łączy mnie miłość i nienawiść, a właściwie bardziej nienawiść. Budziłam się, mając straszny ból pleców i sztywność ciała.
Po całej nocy musiałam się rozciągać, bo ciężko było mi wstać z łóżka. Szukałam trochę i znalazłam materac nawierzchniowy Felman. To niewiarygodne. Podoba mi się to, że jest dwustronny. Jedna strona jest twarda, a druga miękka. Mam strasznie chore plecy, więc wolę twardą stronę, podczas gdy mój mąż lubi miękką, więc możemy czerpać to, co najlepsze, śpiąc w jednym łóżku.
Jesteś zadowolony ze swojego snu? A może przewracasz się i wiercisz przez całą noc? Jest ci za gorąco lub za zimno? Często budzisz się, bo twój dotychczasowy materac nie zapewnia wystarczającego komfortu? Teraz możesz rozwiązać wszystkie te problemy i zapewnić sobie spokojny sen. Po prostu umieść Felman Premium na swoim łóżku. Sekretem materaca nawierzchniowego Felman Premium jest dwuwarstwowa konstrukcja złożona z dwóch pianek hybrydowych, wykończonych pokrowcem z bawełny organicznej. Felman Premium zapewnia optymalne wsparcie ramion, pleców i bioder w najwygodniejszy sposób. Pianka Hybrid Lukewarm zapewnia ciepło i wygodę w zimie. Hybrid Fresh cudownie świeże i chłodzące uczucie w miesiącach letnich. Wybierz, po której stronie czujesz się najwygodniej i ciesz się głębokim snem przez cały rok. Obie strony mają trójwymiarową, trwałą strukturę otwartych komórek, która zapewnia doskonałe wsparcie i komfort. Felman Premium dopasowuje się do Twojej sylwetki i masy ciała do 140 kg. Stabilna konstrukcja topera Felman oznacza izolację ruchu, więc nie będziesz przeszkadzać swojemu partnerowi. Zadzwoń teraz i zamów Felman Premium w wybranym przez Ciebie rozmiarze w niesamowitej cenie. Już od 499 zł i 99 groszy. Otrzymasz materac nawierzchniowy Felman Premium składający się z hybrydowej pianki ciepłej i chłodnej, wykończonej luksusową osłoną wentylacyjną z bawełny organicznej. Wybierz jeden z dostępnych rozmiarów i dopasuj go do swojego obecnego łóżka oraz preferencji. Przy zakupie nie zapomnij o swoich najbliższych. Każdy zasługuje na spokojny i głęboki sen. Zamówienie złożysz wygodnie również na naszej stronie internetowej www.tvokazje.pl. Tak więc nie zastanawiaj się już dłużej. Taka okazja może się już nie powtórzyć. Czekamy na Twój telefon.